Hej, cześć, witajcie, ja jestem Michał i witajcie w kolejnym odcinku z Neverwinter Nights Enhanced Edition. I lecimy dalej, bo w ostatnim odcinku rozpoczęliśmy rozmowę z Ulfong, więc zobaczymy, co jeszcze ma do powiedzenia. Aukcja się nie odbędzie? Nie sądzę, prawdopodobnie stał za tym Węglub Krwawy, on się spóźnia, bardzo się spóźnia i jeszcze dzieją się dziwne rzeczy. Czy zauważyłeś coś dziwnego? Zdajesz sobie sprawę, że pytasz półnagiego krasnoluda w saunie, co mu się wydaje dziwne, prawda? Moja odpowiedź może być lekko wypaczona. Dziwnego czy dziwacznego? Cóż, krwawi piraci są szalenie przywiązani do swojego portera, niedobrego krasnoludzkiego, lecz wstrętnych i perswazyjnych mieszanek. Ja bym się trzymał z daleka od Jaleka, lubi ciężkie rzeczy, mam na myśli ciężkie do zabrania. Okej. Wracając do tawerny, cokolwiek dziwnego? Zmiany, wstrząsy, krwawi piraci, wywrócenie do góry nogami. Niektórzy mogą wchodzić do piwnicy, a niektórzy nie. Prawie jakby się podzielili. Myślę, że nastąpiła zmiana władzy Wengola. Nie widziano go od pewnego czasu i cóż, pewne zastanawiające się rzeczy dzieją się w piwnicy. Jak można dostać się na dół? Ten biedny kucharz wciąż pilnuje drzwi. Założę się, że wcale mu się to nie podoba, tak jak i mnie, że zamknęli jego spiżarnię. Zasłyszałem hasło, dzięki któremu cię przepuści, ale wciąż potrzebny ci będzie klucz. Ale my mamy już klucz, więc no. Więc pół roboty mamy za sobą jakby. Albo porządny wytrych. Nawet temu kucharzowi nie pozwalają otwierać drzwi. Hasło brzmi kamień węgielny. Przynajmniej nie jest to jakieś pompatyczne przezwisko albo imię psa. Nie cierpię, kiedy twardziele miękną. Dzięki, ale skąd to wiesz? Przebywanie w małym i ciemnym pokoju ma swoje zalety. Nie daj sobie wmówić, że jest inaczej. No dobra, no to już pójdę. Szkoda, mam nadzieję, że dobrze ci się wiedzie. Wróć, kiedy zechcesz. No, koleś jest bardzo miły, więc bardzo mi się to podoba. Więc wróćmy w takim razie na dół i zobaczymy, co będziemy mogli zrobić z tym całym kucharzem. Zaraz, gdzie tu się schodzi na dół? A, tutaj, dobra. No, na mapę nie spojrzałem, to może temu. No dobra. To tu mamy tego kucharza. Nie wygląda jednak na wyszkolonego strażnika. No to może faktycznie nas przypuści, jak ten gościu u tego Androda. To ja sobie od razu z przyjemnością grę zapiszę.
Czołem.
Nie zawracaj mi głowy, nie chciałem tej pracy i mi na niej nie zależy. Podaj hasło i znikaj jak inni. I czasem się nie pytaj o żaden klucz. Jeśli znasz hasło, masz pewnie ten cholerny klucz. Ja nie mam. Ktoś ty, co tu robisz? Kto? Ja? Jestem szefem kuchni. Krwawi piraci kazali mi pilnować tych drzwi, bo nie mieli ich kim wstawić. Zaraza strasznie Przerzedziła ich szeregi. Ale ja mam to gdzieś. Wolałbym zająć się gotowaniem. Jeśli znasz hasło, wydał się w końcu z siebie. Możemy użyć perswazji, ale z drugiej strony po co, jak znamy hasło, więc no od razu mu powiedzmy. Dobra, to wystarczy. W ogóle wystarczy jak na dziś. Mam już tego dość. Jeżeli ktoś jest z tobą, niech też wchodzi. Okej. Nie mam pytań. Mam już gdzieś te cholerne drzwi. Zrobiłem co miałem i reszta mnie nie obchodzi. No to chodźmy. Zobaczymy, co tu mamy. Pułapka. Tam zrobimy sobie odpoczynek. Grę jeszcze raz zapiszę na wszelki wypadek. Dobra. No to idziemy. Kryjówka krwawych piratów, o proszę. Kłopoty w dzielnicy. Coś to sobie spauzujcie, przeczytajcie. A ja lecę do przodu. Wiecie co, w sumie będzie lepiej, jak od razu się uzbroimy. Założę ten płaszcz. Hełm jeszcze założę. Zobaczymy, co się stanie. Czy my mamy dwa miecze plus jeden, czy mi się wydaje? Nie, chyba nie mamy. A, no tak. Dobra. Grę zapiszę sobie. No to wchodzimy. Oho! Przyznaję, tego się nie spodziewałem. Ale gość po prostu zdechł. Bardzo mnie to cieszy. A tu są jakieś drzwi. Oho. Łatwe. Może ich pokonamy szybko.
To twój ostatni dzień! Ha!
No to twoja ostatnia minuta.
Utnę ci głowę!
Albo i nie.
Wepchnę ci ostrze w bebechy! Ha!
Ale unik. <laughs> Ale przestrzeliłem, co nie? Dobra. A tu co? Aha. Spoko. A, tu pewnie jakiś magazyn ich. No to sprawdźmy, co tu mają.
Nie, tylko złoto. No to chodźmy dalej. Na razie łatwo nam idzie, to nie ma problemu z nimi. A tu co? Oho!
Już po tobie!
Trochę ich więcej.
Koniec!
Ale trzeba przyznać, ładnie to rozegrałem.
Koniec! Zajm...
Normalnie niczym tajny agent. Przebrałem się za pirata i proszę. Mam nadzieję, że nie zginę. Dobra. Jeszcze ją dobić. Dobra, mamy to. Złoto. A tu?
Dobrze.
Zamknięte, a to? Otwarte. No to zaraz sprawdzimy. No złoto. No dobra.
Gotowe.
Jakiś klejnot. Może... A, nie mogę odpocząć. W takim razie użyjemy torby. Dobra. Co gra jeszcze raz zapiszę. O, a tam kolejny.
Już po tobie!
Okej. Może po problemie. Zostawi coś po sobie, czy nie? Nie, no to chodźmy tu. Co? Kolejni.
Tej walki nie wygrasz!
Zajm...
O, ten ma oszołomienie. Zajebiście. Okej. Ciekawe, co tutaj będzie. A, beczki.
Złoto. Wszędzie tylko złoto. Tu też. Tu też. Zobaczmy, co my mamy tu dalej. Aha, no to musimy iść tędy. Może grę zapiszę? Głupio by było. Dobra. A tu co? Oficer krwawych piratów. No dobra.
Już po tobie!
No to chodźmy. O, krytyczne 23. Dobrze. Mi się trochę oberwało, wiecie co? Weźmy, wypijmy tą miksturę. Weźmy nawet leczenia. Oj, oj, oj. Użyjmy tego. Dobra. Powinno nam już pójść lepiej. No więc obrażeń zadaję to. O, oj, oj. Dobra, wypijemy jeszcze raz. Okej. Dobra, z dwóch stron go bijemy. Dobrze. No i gituwa. Dobra. Tak. A, tu jest puste. Nic nie ma. Może coś po sobie zostawi. O.
Nie udźwignę tego wszystkiego.
Płaszcz. No proszę, mamy płaszcz. A to co? Zamknięte. Dobra.
Gotowe.
Nie zebrałem tego? A, nie zebrałem. No dobra. A tamta skrzynia chyba już otwarta. Tam jeszcze kufer został, ale pewnie będzie miał pułapkę. Dobra, to sobie odpoczniemy. Oho, no właśnie o tym mówiłem, że tu pułapka. Dobra, to ja wiecie co, zapiszę grę. A tu sprawdziłem? A, sprawdziłem, dobra, dobra. No to ryzykujemy. Ojojoj. Dobra, to jeszcze raz odpoczniemy.
Okej. Diament. Pamiętacie tą księgę, co dostaliśmy od tego kowala? No właśnie, tu gdzieś powinien być z tym diamentem coś wspomniane. Niezbędny jest diament, o właśnie. Będziemy mieli zbroję. Bardzo mnie to cieszy. I słuchajcie, muszę telefon podłączyć do ładowania, bo jak mi się rozładuje, to nagranie przepadnie. Dlatego byśmy nie chcieli. Dobra. Ja nagrywam. Dobra, telefon podłączyłem do ładowania, to możemy grać dalej. I tepniemy się do Aribeth. Sprawdzimy ten płaszcz. Co? I tak tego nie wytnę. Masz coś tu.
Witaj. Odnalezienie to zaledwie mały krok w stronę naszego najważniejszego celu.
Nie. Dobra. Premia do KP przeciwko zły. O! Może być fajne nawet. Jak to wyglądam? Tak sobie, jakiś ten fioletowy lepiej wygląda. I co? Może sprzedajmy
Witaj.
te skóry.
To zaledwie mały krok.
Co tu my jeszcze mamy? Okej. Okej, dobra.
Witaj. To zaledwie mały krok w stronę.
I przy okazji uleczy nas to też. Dobra.
Do zobaczenia.
No dobra, no to chodźmy. Jeszcze przy okazji grę zapiszę. No i git. Już będę na jednym slocie zapisywać, bo tu już tak ważnego nic się nie dzieje. I tu mamy jakieś drzwi. Co my tu mamy? Schody na dół. To zobaczymy, co tu jest. Okej, kolejny poziom tych piratów. Tej kryjówy w sumie. A, kolejny patrol.
Śmierć już na ciebie czeka!
O ty, się uleczyła. Okej.
Nie udźwignę tego wszystkiego.
A tu co? Okej. Nic ciekawego chyba. No dokładnie. Co to za rapier? Tajemniczy głos. Okej. Dobra. Dobra, co tutaj?
Dobrze.
A ona to otworzy.
Gotowe.
To co? Stojak na broń. O, buława +1. Fajnie. To ją sobie sprzedamy. Okej. W sumie to ja zapiszę grę. I zobaczymy, co tutaj będzie. Oho.
Już po tobie!
A tu oni kogoś ten. No dobra. Kim ty jesteś? A, ona jest uwięziona. Mhm. Wiecie co? To co? Polecenie od Klika. Mhm. Dobra, zanim z nią pogadamy, to chciałbym to wszystko sprawdzić i wyczyścić, bo nie chcę ryzykować tym, że tu ktoś może zginąć. Tego sprawdźmy, co tu jest takiego. Skrzynia. Ale zamknięta, oczywiście.
Dobrze.
No oczywiście. Oho.
Aha!
No zaraz zginę. Dobra, zróbmy to tak. Użyjemy tego. I tego. Dobra.
Już po tobie!
O, krytyczne. Dobrze. Mam nadzieję, że nie zginę. No, dawaj. Dawaj, dawaj, dawaj. Dobra. Trochę zaryzykowałem, ale worth it. Jakaś rękawica. Sprawdźmy jeszcze te drzwi. Oho, kolejny oficer.
Śmierć już na ciebie czeka!
A tam kufer jakiś. Też kufer. <laughs> O, z buta krytyczna. Dobrze. Dobrze mi idzie, muszę przyznać. Tylko żebym nie zginął zaraz, bo będzie miał problem do siebie. Ile on ma tam życia? A, lekkie obrażenia dopiero. Uuu, hu, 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 hu. Chwila. No i na to nie pozwolę. Nie ma opcji. Święta błogosławieństwa. Dobra. Zaraz go ubijemy. Zaraz ci ubiję jak schabowego. Ty, czerwień zaraz ginie. Oj, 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 dobra. Chyba że go dobiję ciosem w plecy. No właśnie. Fuck. Dobra. Chyba to już go zabijemy i zaraz wrócimy po nią. No, trzeba przyznać, twardy sukinsyn. Dobra. A może jednak nie.
O, pierścień. Co to za pierścień? Światło normalne. O! O proszę. Dobra, to wróćmy po Szarwyn. Dobra, mamy ją.
Śmierć.
Tak. I pójdźmy jeszcze do Aribeth. Sprzedamy te wszystkie rzeczy. I teraz, co to było za ta peleryna? Premia do KP przeciwko zły. Modyfikator do KP za odbicie. <laughs> A tu mamy co? Charyzmę +1. No nie wiem, nie wiem. Zaraz zobaczymy.
Witaj. To zaledwie mały.
Tu jakaś rękawica. Oho, czyli mamy lepszą rękawicę parowania, bo to jest 3, a tam było 6. No to oczywista sprawa jest taka, że to sobie sprzedamy. No i ten rapier też niepotrzebny. No to co? Mikstura niewidzialności. Okej. A i ta buława. Tu buławę też sprzedamy, bo ja buławy nie używam. Co tu jeszcze jest? A jakieś te. Dobrze, to mogę sprzedać. A. Jakieś shurikeny. Okej. Tylko ja w ogóle tego nie używam, więc nie wiem po co mi to, ale sobie zostawię. Czy mogę coś jeszcze sprzedać? Może ten odwłok. Dobra, to sobie sprzedamy odwłok. Okej. Dobra. A, jeszcze niech nas uleczy.
Witaj. To zaledwie mały krok w stronę naszego najważniejszego celu.
Jak tam z czasem? Dobra.
Do zobaczenia.
Dobra, no to wracajmy. Wracajmy, wracajmy. Coś tu nie widzieliście tego powiadomienia. No to co?
Nie udźwignę tego wszystkiego.
Co to jest? Co my dostaliśmy? Nie zauważyłem. Co to jest? O, pojemniki. O, dobra. Czy tutaj mogę sobie ekwipunek przechowywać, ale ile to waży? 1 kilogram. A co jeszcze dostałem? Jakaś tarcza i... A, dobra. Drugą tarczę dostałem. Spoko.
A tam jest jakieś wyjście. No to zaraz sprawdzimy. Na razie chodźmy dalej. Bo tu coś jest i chcę to sprawdzić. No już nie będę się teraz teleportować do Aribeth, bo i tak zaraz skończymy odcinek za te 3 minuty powiedzmy. Wow. Wow, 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 wow. Jakiś czarodziej. Dobra, dobijmy ich. Albo inaczej, wybijmy.
To twój ostatni dzień!
Zajmę się tobą! Zobaczysz!
No co to jest za dzik? Przywołany monstrualny dzik. No dobra, tylko pozbędziemy się. Tylko mam nadzieję, że nie zginę szybko. Mam nadzieję, że z nimi poradzę.
Nie ma ucieczki! Zaraz będziesz trupem!
To trochę mi się dostało, wiecie co, wypijmy miksturę. Gdzie ja to mam? Tu, dobra.
Do boju!
O, czar mu się nie udał, dobrze. Jeszcze się leczy skubany. A on się w ogóle na pięści bije, co jest?
Zginiesz!
No prędzej ty, człowieku. Kurde, oszołomienie ma. Dobra.
Zaraz cię wybebeszę, głupcze!
Z drogi!
Kurde, zginęła. Dobra. Już go załatwię.
Zaraz...
No, dawaj go. Nie, no zginąłem. Dobra, słuchajcie, kończymy odcinek. Coś tu jeszcze raz go pokonam. Pamiętajcie, żeby stawić łapę w górę i subskrypcję. I widzimy się w kolejnym materiale, więc trzymajcie się i cześć.